Dzień dobry Państwu, za nami gra Andoria, a to znak, że kolejny bizon wyjechał, kolejny bizon nagrywamy w tym momencie. Tym razem jest to kombajn duński. Aktualnie nie ma na sobie kabiny, ale za chwilę o wszystkim dowiecie się na spokojnie. Także dziś w programie gościmy kombajn Bizon pięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem Standard, który wrócił tutaj z Danii, dokładnie w roku dwutysięcznym. No i wrócił stamtąd po małej awarii silnika, małej, dużej, ponieważ silnik był zatarty, ale wszystko po kolei. Także proszę Państwa, kombajn Bizon pięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem Standard. Także troszeczkę nam deszcz tutaj nas złapał. On ogólnie stoi sobie cały czas pod wiatą tutaj. No ale teraz nam trochę przemo-, przemokł, przez to, że tutaj właśnie, e, został przepalany i przy okazji sobie nagramy z niego materiał. E, kabiny nie ma ze względu na to, że się nie mieścił po prostu, e, do stodoły, ale kabina jest w zestawie. Oczywiście jest, e, w innym pomieszczeniu. Także proszę Państwa, tak, tak się prezentuje ten bizon. Z przodu naklejeczka bizona. Oczywiście duńskie napisy. No i coś, co nie dowierzałem. Tak, ma tabliczkę znamionową. Nie zerwali, nie zerwali, nie odmłodzili go. Tutaj handlarz trochę próbował zatamować, za-, zatrzeć, e, ślady roku, ale jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Bison, Bison pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć. No i numer. Proszę bardzo, mamy tutaj numer jedenaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąty sześć. Także niedaleko, można powiedzieć, początku produkcji. Ursus Bison. Także tutaj, nie wiem, może jakiś dealer, chyba tak, coś takiego. Duńskie napisy, oczywiście. Kombajn, e, zachowany ładnie, e, jeśli chodzi o blacharkę, e, ponieważ cały czas jest garażowany. No wiadomo, gdzieś tutaj czasami się zdarzy, nie wiadomo jak on tam w Danii był także traktowany, bo on w dwutysięcznym roku wrócił z Danii, a do tego, do tej pory mogło się wszystko stać, ale blacharsko wygląda ładnie. Takie pałąki tutaj. Zaraz zobaczymy kabinę, bo też kabina jest ciekawa. Proszę bardzo. No i te napisy fajne są. Bizon pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć Standard. Tak to wszystko wygląda. Oczywiście drabinka, jak to w Bizonie, musiała mieć swoją przygodę. Żeby wam umilić, e, jakoś ładnie ten film, tę rela-, tę relację, e, nie dodaję żadnej muzyczki w tle, tylko w tle będzie grała nam Andoria. Zaraz zobaczymy, jak chodzi.
Rechoczę sobie. Silnik jest z siedemdziesiątego piątego roku, także już musiał być przełożony. Za chwilę sobie zobaczymy tabliczkę, ale ładnie chodzi nam. Tu jak widzicie brakuje nam kosza. Tam w ogóle jest inny układ. O, możemy zobaczyć ten układ tutaj. Zobaczcie, tam mamy chłodnicę oleju, ale ona jest tak zrobiona przed tą chłodnicą. Przed tą chłodnicą y, układu chłodzenia. Tak to wygląda. Tu powinien być jeszcze taki kosz, tak zwany kurnik tutaj. Czy to psiabuda się na to mówiła? Nie wiem. Tak do góry powinien być, on tutaj powinien łapać powietrze. Tutaj te siatki zrobione są oczywiście zabudowane osłonami, żeby się te plewy tak nie przyklejały. Także tego kurnika tutaj brakuje. O, tutaj wlew jest od góry, zobaczcie. Wlew oleju tutaj od góry jest w tej wersji. A propos tego kurnika, o którym mówiłem, zobaczcie, on za mną tu leży. To jest ta siatka tam do góry. O, jest ta fajka jeszcze w środku. <laughs> Ja, ja ich szukam, a one za mną leżą. Zobaczcie. I to właśnie, to całe to powinno, to tak stoi do góry. O, tak to powinno być. Podwyższa nam kombajn. I to jest w tamtym miejscu. Także możemy sobie otworzyć, czy nie możemy? Możemy. O! Wytrząsacze. Pięć klawiszy w wytrząsaczu. O, a tak to tutaj nie ma żadnej innej rewelacji. Niczym tutaj się chyba już więcej nie różni. Ten wlew ciekawy jest tutaj od góry. W późniejszych wersjach także on był od góry robiony, a w tych wersjach jakoś pomiędzy to było z przodu tutaj pod filtrem od tej strony był wlew oleju i bagnet. Mamy oczywiście klątwę rozdzielaczy, bo cieknie, także Orbitrol cieknie. Tutaj to jest temat oczywiście bardzo wrażliwy w tych kombajnach. Proszę bardzo, ale tak to nawet ten pomost nie jest jakiś tutaj zjedzony przez korozję, nie ma takich rzeczy. Ładnie to było naprawdę przechowywane. Proszę bardzo, informacja o akumulatorach. Mamy to w duńskim języku. Proszę bardzo, wszędzie naklejki duńskie. O, mamy tutaj siłownik i także taki szpień, co tutaj trzyma. <laughs> Co film to inaczej to nazywam. Ale mamy tutaj podpórkę, to mogliśmy sobie w ogóle blokować, żeby nam nie opadło. No i oczywiście jest tam nasz kloc, skrzynia Supra. No za chwilę się przejedziemy, także zobaczymy, jak to wszystko chodzi. Tu jakieś takie osłony ciekawe, czy pozostałości po osłonach.
No i pas jednorzędowy tutaj oczywiście lata. No i tutaj oczywiście klątwa. Klątwa cieknących rozdzielaczy. No u mnie tak samo jest to. I bardzo często to się zdarza. To jest bardzo newralgiczny punkt w kombajnach. Bezpieczniki oczywiście. No i tutaj strzał przez drabin, drabinkę miała. Drabinka miała strzał przed wjazdem do, yy, do wiaty, do stodoły. Proszę bardzo. Zobaczmy sobie tutaj dalej. Oczywiście mamy ten piękny napis. Mamy oczywiście kapselon osłaniający. I ta rura jest jeszcze w miarę trochę porysowana, ale w miarę jeszcze prosta jest. Otwórzmy sobie może tutaj teraz. O, tutaj jaka fajna skrzynka w ogóle na narzędzia. A w niej koła pasowe. Musi oryginalna, bo napisy duńskie. Otwórzmy sobie teraz tę stronę. Zobaczcie jeszcze te wszystkie naklejki tutaj zachowały się. Sprzęgło podobno było robione już, ale wszędzie smarowanie jest zaznaczone. No tutaj już na pasie, na trójpasie jest to mocarnia. A tutaj nie widać teraz, bo lata, ale to jest na tych pasach takich karbowanych, oryginalnych. I teraz ciężko chyba dostać nawet do tego. Ale jak dobrze pamiętam, to ten pas jest delikatnie dłuższy od tego. Tak było w tych eksportach, a w naszych krajowych to już mogli zakładać takie same. Siłownik, mamy hebel tutaj. Widać jeszcze podłączony, fajnie. A tutaj filtr. Tam dalej pompę widzimy. Hydrauliczną kręci się. Także tutaj przystawka jest założona do y, sieczkarni. Sieczkarnię także ma, ale patrzcie tutaj, że te miejsce nie jest tu klejone. Rzadko kiedy widziałem, żeby to nie było klejone tutaj, nie? Niesamowite. Dobrze zachowany jest ten kombajn, bardzo dobrze. Mamy wialnię. Tutaj łożyska, wszystko poznaczone. Widać, że było smarowane. Bardzo dobrze. Także tutaj idzie napęd nam na sieczkarnię do tyłu. Tutaj także smaring, smaring. Tutaj też. Zobaczymy jakiś napis. Wybity jest. Chyba nie znajdziemy. Siłownik od jazdy, od skrętu. No i te opony z tyłu. Zobaczcie, oryginały jeszcze. Takie miały te opony, te kombajny z takim bieżnikiem w tamtych latach.
Proszę bardzo, to to musi być jakiś dealer chyba. Bizon pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć standard. Zobaczcie, tutaj jest jakaś w ogóle sieczkarnia od Rekorda. <laughs> Firma Rekord ze Szwecji produkowała takie sieczkarnie. Proszę bardzo. Takie zapięcie tu jest, o. Tak to wygląda. W tamtych czasach nie produkowaliśmy sieczkarni. Także takie sieczkarnie nasi przyjaciele szwedzcy robili. Proszę bardzo. Z tyłu napis także. Dobrze, naklejka, nie napis. O, a tu jakie koło śmieszne. Patrzcie, to wyważone. Fajnie, tu też zapięcie. Tu można zobaczyć sobie noże na wałku. A zobaczmy jeszcze tutaj. Mamy oczywiście sita standardowe, grzebień na końcu. Tutaj nikt się nie bawił, ale jest kosz zmieniony. Kosz jest wymieniony. Tak, to było zmieniane. Tu delikatnie jakby przycierał. Tu troszeczkę za daleko jest. No ale te klawisze też trzeba ustawić. Też nie jest takie hop siup. Idziemy sobie na prawą stronę. Oczywiście pałąki z dwoma światłami, odblaskiem. Ustawianie wiatrów mamy. Jeszcze jest zachowana skala. Oczywiście no zbiornik, akumulatory, to jest, to jest wszystko to samo w tych samych miejscach. Zobaczmy sobie tę stronę teraz, otwórzmy. Andoria nam gada, fajny podkład muzyczny, podkład silnika. Mamy, o tutaj chyba nie otworzę, no nie. O, tutaj już do wymiany będą łopaty, patrzcie. Skończyły się. Podajnik się skończył. No to trochę lepsze łopaty, ale także zużyte są już. Ale tutaj ładnie wygląda, te blachy wyglądają ładnie w tym kombajnie. Tu też wszędzie oznaczone smarowania. Te blachy bardzo fajnie wyglądają. Cały mechanizm ustawiania wiatrów. Proszę bardzo, smarowanie, wyważenie koła. Tu troszeczkę ciekło. Kombajn ogólnie już od pięciu lat chyba nawet nie kosi. Jak dobrze pamiętam, pięć lat już nie kosi i znowu nas deszcz goni. Także musimy tutaj w miarę szybko go obejrzeć. pięć lat już kombajn stoi, ale jest cały czas przepalany. Tutaj już właściciel nie tnie tym kombajnem. No właśnie, taka właśnie była historia, jak wam opowiadałem, że jego tata sprowadził ten kombajn w roku dwutysięcznym.
On ogólnie wrócił z Danii, no i miał robiony silnik. Ten silnik chyba był przełożony, bo był zatarty tamten. I takie o, pałąki przód, bardzo wysoko, więc nikt nie pizgnie głową. Naklejeczki mamy. Zaraz wam pokażę tą kabinę i w ogóle i header. Przejdź, przejdźmy sobie może teraz na pomost do góry. Proszę bardzo, naklejeczki. A tu chyba jakiś uchwyt do, do koguta. Mamy tutaj napisy duńskie. No i cały pomost. W ogóle te siedzenia jakie fajne, w fajnym stanie. Wysokościomierz do gardzieli przytwierdzony. O, siedzenie luks. Mamy tutaj gaśnicę, drugą gaśnicę. Ale to to konkretna, to wygląda jak butla jakaś z gazem. Proszę bardzo. Ciekawe, czy zegary wskazują poprawnie. Może tak, może nie. Jeśli tak, to piękne ciśnienie tutaj jest. Ale to chyba już nie wiem, czy to wskazuje dobrze. Mamy oczywiście biegi i mamy gaz. Skrócona instrukcja obsługi. No i ładnie zachowany podest, nie zardzewiały. No i proszę bardzo. Kierownica. Kabinę za chwilę wam pokażemy, bo oczywiście no nie mieści się. I tak musiała być belka przecięta, żeby on się zmieścił tym kształtem swoim. O, za chwilę sobie zobaczymy. Zbiornik także zachowany ładnie. Żmijka. Trochę już natemperowana. Ale podłoga ładna. Trochę już tam porobiona. Ale tak to ładnie wygląda. Zobaczmy. Jest i silnik S W czterysta R trzy i tutaj rocznik siedemdziesiąty piąty. O, podłoga nie jest tam zardzewiała nawet pod tym olejem. Ładnie w ogóle wygląda ten silnik, nie? Taki kolor ma srebrny. Andrychów. Ładny zachowany kolor. Także sobie wszystko tu działa. Ładnie chodzi. No i jeszcze z tej strony można zobaczyć na podest. Tak się prezentuje ten podest. Za chwilę zobaczymy sobie i kabinę i zobaczymy sobie jeszcze header oczywiście. A blacha także jeszcze nie osłabiona jest tutaj. Dobrze, blacharsko to fajnie to wygląda. Tu jeszcze można na podajnik spojrzeć.
To za dużo się tu nie dowiemy. Także o, proszę bardzo. Przejdziemy sobie teraz może do headera. O, tu też smarowania. Piktogramy, emblematy, wszystko jest. Wszystko jest zachowane. No, fajnie, naprawdę fajnie było to dbane wszystko. W całości tak się prezentuje. Standardowe jakby to wyglądy duńskie. Tak te kombajny na Danie wychodziły. A i wąskie koła. Ale te opony to już ktoś sobie przerzucił chyba. Bo to Goodyeara są. Na tej wąskiej feldze. Wąskie koła pozakładane akurat w tym egzemplarzu. I tak on w całości tutaj nam wygląda, nie? Ładnie wygląda. I ładnie chodzi. Piękny ten dźwięk jest. Te starsze też miały taki swój charakterystyczny dźwięk, bo każdy silnik z inną wersją inne brzmienie nam nadawał. Ale ładnie to brzmi. No. Tak on wygląda w całości, proszę bardzo. Jeszcze sobie obejdę, żebyście widzieli dobrze, jak on się tutaj prezentuje. A no i jeszcze tutaj listwy są. Troszkę już widać były wymieniane. Ba, pracuje to wszystko. Bęben też jest, ale nie jest jakoś obity kamieniami. Ale już tam nie będę zaglądał. Zobaczyć, ile ma w łapaczu kamieni. Także tak, no poczciwie wygląda dziadek, poczciwie. Musimy się krzątać, bo tutaj zaraz będzie padać, żeby on nie mógł się nam tutaj, bo żeby się nie psuł ten stan. Do takiego stanu to naprawdę siedemdziesiąty ósmy rok, a on ładnie blacharsko zachowany. No tutaj jest jeszcze kabina. Kabina jest chyba przez Duńczyków zakładana, bo troszeczkę inaczej to wygląda niż, niż te polskie. Także oni musieli swoje kabiny chyba zakładać do tych kombajnów. Otapicerowana jest tabliczka Bison, osiemdziesiąty siódmy rok. Także to później chyba ktoś sobie dołożył. Jakaś foka, nie wiem. Tutaj tylko przedniej szyby nie ma w tej, tej kabinie. Jest jakaś dolna jeszcze szybka tam, ale też jej chyba nie ma. Proszę bardzo. Tak wygląda ta kabina. Także jest kabina w zestawie, tylko jest po prostu zdjęta. O, tutaj kogut. <laughs> Oczywiście żartuję, ale tak wygląda ta kabina. Oczywiście zdjęta, bo się po prostu nie mieścił, nie? No i tutaj oczywiście mamy header do tego kombajnu. Starego typu osłona, starego typu header w ogóle. Taka to jest osłona, proszę bardzo. Kiedyś myślałem, że to zdrutowana jest przez kogoś osłona, jak kiedyś to widziałem, ale widzę, że one tak miały te osłony. Tu zamiast rozdzielacza łanu założone takie blachy, coś takiego. Podobno dobrze to spełnia swój, swoje działanie. Także header oczywiście jest pomalowany na biało motowidła, tak jak to w eksporcie, na eksport yy, przystało. No i z drutami w środku, czyli naprawdę stary egzemplarz. Te stare egzemplarze miały te druty w środku. Kiedyś były Yy, drewniane, te targańce w czterdziestkach i chyba w pięćdziesiątkach też się złapały. Na eksport chyba zawsze były metalowe już te targańce. Oczywiście od tej strony motowidła, tu ładnie zabudowany, proszę bardzo, napęd przyspieszacza. Tu w ogóle inaczej to idzie. Tutaj mamy napęd i na sznekę, i na targaniec, a tutaj idzie oczywiście do motowideł. No a tu mamy ten zabudowany yy, system przyspieszania motowideł, całego napędu. Tak on tutaj wygląda nam. Oczywiście na pas jednorzędowy. I tam mamy gdzieś tabliczkę, jeszcze się przejdziemy do tabliczki. Ale garażowane wszystko jest, proszę bardzo. Siłownik tam tak, od wysuwu. No i jeszcze mamy oczywiście od podnoszenia motowideł. Przyświećmy sobie. Tu rocznik. O, tu słabo widać. Ale od kombajnu pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć? Nie. To jest w ogóle... A, to jest jakiś inny model, że ten header pięćdziesiąt pięćdziesiąt trzy przez czterdzieści dwa. Też już miało coś innego powybijane. I to chyba trzy tysiące czterysta osiemnasta sztuka jest tego headeru. Ale wózek tutaj już sobie przerobili na swój. Pewnie nie miał wózka. I wózek jest już zrobiony tutaj autorski. Także taki oto header. Elegancki. Ale my musimy się jeszcze przejechać chyba tym kombajnem w końcu. Także na sam koniec zrobimy to, na co wszyscy czekali. Przepalimy dziada. Aj, ten dźwięk. Zobaczmy, czy tam na gardzieli. Nie, nic nie było w gardzieli. No to co? Dajmy go, nie? No to włączymy. Ale chodzi lalka. Dziadzio się rozruszał dzisiaj.
Dobra, teraz czas kierowanie i jazdę przetestować. Dajmy sobie wsteczny. O, jak fajnie wchodzi bieg. O, jest ten kosz założony. Teraz go widać dobrze. Biegi jak fajnie wchodzą. Normalnie nie czuć, że bieg wszedł, nie? Niesamowita sprawa. Się poruszamy dziadkiem. Ale te biegi to jest bomba. A jak dwójka? Dwójka trochę gorzej, ale... Ale wsteczny, no i zobaczcie. Zero oporu. Aż miło. Pięknie wchodzą te biegi, naprawdę. Elegancko. A tu jeszcze na koniec jak wchodzi. No dobra. Chcecie to. Wiem, wiem, że chcecie. Każdy tego potrzebował. Po zimie. Jeszcze możemy się położyć pod dziadkiem. Obejrzeć, co słychać pod spodem. Zobaczcie. Tak się tutaj wszystko to prezentuje. Obudowa wialni. O. I ta klapka tutaj. O, jeszcze druga. Na drugiej, na drugiej żmijce. No i ten kosz. Także jakoś wam to mniej więcej pokazałem, jak ten kombajn się prezentuje. Także to by było na tyle z naszego dziadka. siedemdziesiąty ósmy rocznik kombajnu Bizon. Eksportowany do Danii, wrócił z Danii i importowany z powrotem. <laughs> Także dziękuję tutaj dla Piotrka za to, że mogłem nagrać ten kombajn. Dzięki bardzo dla niego i dzięki dla was za oglądanie, a my widzimy się w następnych bizonowaniach albo w jakichś innych maszynach. Dzięki, że byliście, na razie.